Drogi Baranku, co tam, jak tam? Dzisiaj robimy sobie takie czytanie, które jest bezterminowe. Może zobaczysz je dzisiaj w ostatniej kwadrze księżyca, kiedy to nagrywam, czyli przed ostatnim tygodniem łączonym listopad-grudzień. A może w grudniu. I może to z Tobą zarezonuje, może nie. Nie wiem, czemu Ciebie pachnie, ale u mnie dzisiaj pachnie łąką o zapachu mięty. I aż żałuję, że nie współpracuję z tym producentem, bo chętnie bym Wam go poleciła, bo tak cudownie pachnie i tak orzeźwiająco. Dzięki temu działa lepiej niż kawa. Dzisiaj, a dzisiaj tego potrzebuję. No i co, drogi baranku? Karta piątki pucharów, inaczej kielichów. Tak zwana karta, ja ją nazywam na swój użytek, mleko się rozlało. To jest takie nawoływanie do tego, żeby zauważać pozytywy, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Zobaczcie, mamy kotka, który rozlał wodę lub też wino. W domyśle raczej wino się pije z kielichów, wygląda bardziej jak woda, z pierwszego kielicha. Domyślamy się, bo to są karty Before Tarot, czyli co się zaraz wydarzy. Pokazuje moment przed tym, zaraz się co się wydarzy. Ten kotek z całą dużą dozą prawdopodobieństwa rozleje drugi kielich, trzeci kielich. A ten człowiek stoi tak jakby w takiej bezradności i patrzy, jak ten kot broi. Ale ten człowiek prawdopodobnie nie widzi, że za nim, być może ten długi płaszcz mu to przesłania, są jeszcze dwa kielichy i one są jeszcze pełne wina albo wody. Więc drogi baranku, nie z takich opresji wychodziliśmy, co? Pamiętaj, że zawsze po burzy wychodzi słońce, natomiast najlepiej, żebyśmy aktywnie w tym brali udział i walczyli o swoje i walczyli w dobrej sprawie i tak dalej. No życzę Ci takiego właśnie podejścia, żeby zobaczyć nawet w najtrudniejszej sytuacji jakąś lekcję i wyciągnąć z tego najwięcej, ile można. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.